Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc, wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pytali go więc jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: ziarnem jest Słowo Boże. Tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy, gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Eminencjo, księże kardynale, bracia kapłani, drogie siostry zakonne, dyrektorzy Caritas diecezjalnych, na czele z dyrektorem Caritas Polska wraz ze współpracownikami, drodzy wolontariusze z parafialnych zespołów i szkolnych kół Caritas, apostołowie i beneficjenci miłosierdzia, uczestnicy pielgrzymki wspólnoty Caritas do Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. Ta monumentalna świątynia, która jest w ogromnej mierze wyrazem troski obecnego z nami księdza kardynała, została wzniesiona jako wotum dziękczynne za odzyskanie niepodległości przez naszą ojczyznę. Umiłowani w Panu siostry i bracia, pielgrzymi nadziei, którzy pielęgnujecie duchowość i wyobraźnię miłosierdzia, służąc tym, którzy potrzebują pomocy. W sposób szczególny pozdrawiam wolontariuszy reprezentujących Caritas Archidiecezji Lwowskiej. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swej wytrwałości. To błogosławieństwo naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, słyszymy w przypowieści o siewcy, która rozbrzmiewa w dzisiejszej Ewangelii. Owym siewcą jest Chrystus, a ziarnem Słowo Boże. I gdy przyjmujemy to Słowo i pozwalamy Mu w naszym codziennym życiu wydawać plon, to wtedy sami stajemy się jak Boże Słowo, stajemy się jak Chrystus. On nas zaprasza, abyśmy Go naśladowali w Jego sposobie myślenia, w Jego mowie i w Jego czynach. Myślenie Jezusa, Jego słowa i czyny są pełne miłosierdzia, a Jego miłosierdzie jest dla naszego zbawienia.
Jezus przyszedł nam pomóc, aby nikt z nas nie zginął, lecz aby każdy miał życie wieczne. Obdarował nas światłem Ewangelii i życiem w obfitości. W ten sposób okazał nam swoją przyjaźń. On przyszedł, aby przez dzieło zbawienia zaprzyjaźnić się z nami, aby w imię tej przyjaźni dać nam to, czego nie mamy, a czego tak bardzo potrzebujemy. Jezus zaprzyjaźnił się z nami, aby podzielić się z nami wszystkim, co posiada, swoją mądrością, swoim boskim życiem, niebem. To nie jest przyjaźń interesowna, ale jest to przyjaźń obdarowująca. To znaczy, Jezus nie, przyjaźni, nie zaprzyjaźnia się z nami, aby od nas coś otrzymać. On ma wszystko, wszystko do Niego należy, ale pragnie zaprzyjaźnić się z nami, aby dać nam to wszystko, co do Niego należy, abyśmy na zawsze byli szczęśliwi. Żeby to jeszcze lepiej zrozumieć, to pozwólcie, że przywołam opowiadanie, które adresowane jest do dzieci, a w którym jest mowa o przyjaźni dwóch chłopców, Michała i Kuby. Michał był bardzo zdolnym uczniem, bardzo dobrze się uczył. Natomiast Kuba przeszedł w okresie niemowlęctwa bardzo ciężką chorobę, porażenie mózgowe. I nie był tak zdolny jak jego rówieśnicy. Dlatego musiał chodzić do szkoły, w której program nauczania był łatwiejszy. Ale Michał zaprzyjaźnił się z Kubą i chętnie pomagał mu w nauce. Jednakże tato Michała nie był zadowolony z tej przyjaźni i pewnego razu zwrócił mu uwagę. Powiedział: Michał, Kuba nie jest dobrym kolegą dla ciebie, bo ty nic mądrego od niego się nie nauczysz. Michał próbował bronić swego kolegę, ale tato przerwał mu i powiedział: Michał, zapamiętaj, w życiu najważniejszym jest piąć się w górę.
Michał zapytał: tato, a co to znaczy piąć się w górę? To znaczy, odpowiedział tato, że trzeba sobie dobierać takich kolegów, od których można się czegoś mądrego nauczyć lub coś wartościowego otrzymać. Zapadła cisza. Po długiej chwili milczenia Michał powiedział: tato, skoro uważasz mnie za mądrzejszego od Kuby, to chyba dobrze jest dla niego, że się z nim zaprzyjaźniłem. To jest tylko opowiadanie dla dzieci. Ale ten literacki obraz może nam pomóc lepiej zrozumieć, dlaczego Panu Jezusowi tak bardzo zależy na przyjaźni z nami. Otóż zależy Mu na tej przyjaźni nie dlatego, że od nas może się czegoś mądrego nauczyć lub coś wartościowego dostać. Ale Pan Jezus zaprzyjaźnia się z nami dlatego, że chce się z nami podzielić tym, co jest Jego, co do Niego należy. Chce podzielić się z nami swoją mądrością, swoim życiem, niebem. Chce podzielić się z nami tym, czego nie mamy, czego w głębi serca pragniemy, bo chcemy być szczęśliwi. W tej dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zachęca nas, abyśmy przyjmowali Boże Słowo, abyśmy pozwalali, by to Słowo wydawało w naszym życiu obfity plon. Tym plonem Słowa Bożego w nas są dobre myśli, słowa i czyny. Te myśli, słowa i czyny, które w naszym życiu rodzą się z Bożego Słowa, są nie tylko dobre dla nas, ale także mogą być dobre dla naszych bliźnich. W ten sposób Pan Jezus zaprasza nas, abyśmy Go naśladowali, abyśmy zaprzyjaźniali się z innymi, z naszymi bliźnimi, tak jak On zaprzyjaźnił się z nami. Abyśmy zaprzyjaźniali się z tymi, którym możemy w czymś pomóc, którym możemy coś dać, czego nie mają, a czego tak bardzo potrzebują.
Na przykład, jeśli ktoś jest dobrym uczniem, to niech się zaprzyjaźni z tym, komu nauka idzie gorzej, aby mu pomóc. Jeśli ktoś jest silny, to niech się zaprzyjaźni ze słabszym, aby go obronić. Jeśli ktoś jest zdrowy, to niech zaprzyjaźni się z chorym, aby go odwiedzić. Jeśli ktoś jest wesoły, to niech się zaprzyjaźni z tym, kto jest smutny, aby go pocieszyć, rozweselić. Jeśli ktoś ma dużo chleba, to niech się zaprzyjaźni z tym, kto ma mniej, aby się z nim podzielić. Takie przyjaźnie są naśladowaniem Jezusa w Jego przyjaźni z nami, bo On z nami się zaprzyjaźnił, aby nam pomagać, aby dać nam to, czego nie mamy, aby dać nam światło swojej mądrości, aby nas zbawić, aby nas obdarzyć życiem, którego blask i piękno ukazał w wielkanocny poranek. Jezus pragnie, abyśmy i my zaprzyjaźniali się z tymi, którzy potrzebują pomocy. Takie przyjaźnie są Jezusowi szczególnie miłe i takie przyjaźnie nigdy nie zostaną zapomniane. Drodzy wolontariusze parafialnych zespołów i szkolnych kół Caritas, wy właśnie taką przyjaźń, jaką okazuje nam Jezus, uczyniliście swoim stylem życia. Taka właśnie przyjaźń sprawia, że pniemy się w górę, bo ten jest wielki, kto pomaga, kto służy ubogim. To jest najpiękniejszy plon, jaki może wydać Słowo Boże w naszym życiu. Ewangeliczną miarą wielkości człowieka jest miara służby bliźniemu, który potrzebuje pomocy. A z każdym ubogim, z każdym, kto potrzebuje pomocy, utożsamia się sam Jezus. Mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Jeśli ktoś pomaga ubogiemu, potrzebującemu pomocy, to służy samemu Jezusowi. To odpowiada przyjaźnią na Jego przyjaźń. A Jezus zapewnia, kto mi służy, uczci go mój Ojciec. Czyż może nas ktoś bardziej uczcić niż Bóg?
A zatem błogosławieni jesteście, drodzy wolontariusze, wszyscy apostołowie miłosierdzia, bo nosicie w sercu, w swoim sercu imię Caritas, to imię, które oznacza miłość miłosierną. Przez wasze talenty i waszą służbę dajecie światu świadectwo, że Bóg jest miłosierny. Znamienną cechą niesienia pomocy jest radość, która towarzyszy zarówno temu, kto pomaga, jak i temu, kto tej pomocy doświadcza. Jest to radość prawdziwej przyjaźni. Źródłem tej radości jest Bóg, Ojciec miłosierdzia i wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Tak uczy nas święty Paweł Apostoł. Pociecha od Boga to duchowa radość. Jest ona pierwszym owocem każdego czynu miłosierdzia, a jednocześnie jawi się jako zapowiedź wiecznej radości, wiecznego szczęścia, nieba. Ta perspektywa naszej przyszłości to podstawa naszej nadziei. Stanowi bowiem najważniejszą motywację dla wszystkich dzieł miłosierdzia, jakie podejmujemy w Kościele. Drodzy przyjaciele tych, którzy po- potrzebują pomocy, Bogu dziękuję za was, za wasze wrażliwe serca, za wasze dobre myśli i dobre słowa, za wasze pomocne dłonie, za wasze oczy, które widzą nie tylko własne potrzeby, ale i potrzeby innych, za wasze uszy, które słyszą prośby, nawet te niewypowiedziane. Na koniec przytoczę kilka słów Ojca Świętego Leona czternastego, które w sierpniu skierował do wolontariuszy Caritas. Papież powiedział: pragnę podziękować wszystkim wam, którzy angażujecie się w niesienie ognia miłości, Caritas. Zachęcam was, abyście nie czynili różnic między tymi, którzy pomagają, a tymi, którym się pomaga. Między tymi, którzy zdają się dawać, a tymi, którzy wydaje się, że otrzymują. Między tymi, którzy wydają się ubodzy, a tymi, którzy czują, że mogą ofiarować swój czas, zdolności i pomoc.
Jesteśmy Kościołem Pana, Kościołem ubogich. Wszyscy jesteśmy cenni, wszyscy jesteśmy osobami. Każdy niesie w sobie niepowtarzalne Słowo Boże. Każdy jest darem dla innych. Dziękuję tym, którzy w każdej wspólnocie chrześcijańskiej podejmują wysiłek, aby ułatwiać spotkanie osób różniących się pochodzeniem, sytuacją ekonomiczną, psychiczną i uczuciową. Tylko razem, tylko stając się jednym ciałem, w którym nawet najsłabszy uczestniczy z pełną godnością, jesteśmy ciałem Chrystusa, Kościołem Boga. Amen.